Witam wszystkich, z tej strony ISenshunI. Postanowiłem, iż zacznę nagrywać filmiki na YouTubie z Let's Play, zaczynając od Terrarii. Ostatnio, jak widać, stało się to modne. Gra w dużej mierze podobna do Minecrafta, aczkolwiek różniąca się zarówno tym, że chociażby jest w dwóch wymiarach, nie w trzech, inne zasady fizyki, konstrukcji, bardziej nastawiona na przygodę niż na samo budowanie, co chociażby w Minecrafcie ma jednak być wprowadzone, element przygody. Także zaczniemy sobie tutaj od początku. Nie jestem całkowicie początkujący tutaj, aczkolwiek no nie można powiedzieć, żebym był jakiś specjalistą. Zaczniemy od jednej z najbardziej potrzebnych rzeczy, czyli zrobienia sobie kryjówki. Efekt podobny jak w Minecrafcie, w nocy potwory. Także wypadałoby się gdzieś schować. Będzie nam tutaj do tego potrzebne ładnie wyrównane miejsce, trochę drewna. Póki co nie będzie to jakaś specjalnie wyspecjalizowana kryjówka, aczkolwiek ani dom. No ale od czegoś trzeba zacząć. Drewno najlepiej ścinać od samej podstawy, inaczej zostanie pień. Drewno, drzewo w sensie. Z każdego drzewa, prócz samego drewna, wypadną nam też żołędzie, które możemy zasadzić w celu takim, aby urosło nam kolejne drzewo. W trakcie dnia będą tutaj nam się pojawiać nieagresywne w sumie slajmy, aczkolwiek algorytm ich poruszania się powoduje, iż są w sumie jednym z najczęstszych powodów śmierci w tej grze. Także trzeba na to zważyć. Tutaj drewna trochę jeszcze. 2-3 drzewa. Powinno starczyć. Ach. No niestety slajmy są dosyć uporczywe, ponieważ pojawiają się z bardzo wysoką częstotliwością. Wybrany tutaj przeze mnie rozmiar świata jest large, największy możliwy. W tej chwili przynajmniej.
Po prawej widzimy tutaj słoneczniki. Słoneczniki można zebrać i poustawiać na ziemi. Przydatne m.in. do tego, iż mogą pomóc nam powstrzymać korupcję. No. W sumie trzeba przyznać, że slajmy są i będą jednym z najbardziej irytujących elementów tutaj. No, powinno tyle wystarczyć. Na razie. Tutaj sobie zbudujemy podstawę, jakiś fundament sensowny. Tutaj jeszcze obkopać, żeby było potem jak wyjść z drugiej strony. Tutaj zrobić sobie młotek z drewna. Ze względu na to, iż można nim usunąć elementy tła, takie jak ziemia. Będzie nam to potrzebne ze względu na to, aby umieścić tutaj ściany. Dzięki temu nie będą się u nas w domu, w kryjówce spawnować mobki. Ok. Tutaj ustawić. No, jednak zabrakło. Ze slime'ów wypada żel. Żel ma kilka właściwości, między innymi to, iż z żelu i drewna możemy zrobić sobie pochodnie, która jest w wielu przypadkach bardzo przydatna. No niestety drewna i surowców trzeba się tutaj nazbierać, ale to jak w każdej grze tego typu. No, wypadałoby, żebym zdążył, zanim skończy się dzień. No, teraz już powinno być ok. Tutaj pochodnie.
Trochę ścian. No już zaczyna zachodzić słońce. W nocy zaczną nam tutaj wyskakiwać między innymi, przynajmniej na tym etapie gry, zombie i latające oczy, złe oczy. Tutaj wypadałoby zrobić drzwi, żeby można było wyjść. No. Na razie to wystarczy. Później można dobudować kolejne elementy z odpowiednimi w środku meblami, co pozwoli nam na w pewnym sensie rekrutację NPC-ów do naszych miejsc, pod warunkiem, że spełnimy określone warunki. Wypadałoby teraz pójść, zebrać trochę kamienia. Jakby nie patrzeć, przyda się. No, niestety slajmy się pojawiają wszędzie. Także trzeba na to uważać. Mogą się nam pojawić w najmniej spodziewanym momencie i właśnie przez to z reguły kończy się to śmiercią. Wersja Terrarii, którą aktualnie gram, jest to 1.05. Tutaj glina też się nam przyda. Chociażby do tego, żeby wyrobić cegły. No ale też kilka innych zastosowań.
Z pajęczyn możemy sobie wyrobić płótno, przydatne m.in. do tego, aby zrobić na przykład łóżko. Jest potrzebne na pościel tam. Dzięki łóżku możemy zmieniać sobie spawn pointa swojego, miejsce, w którym się pojawiamy w przypadku, w którym byśmy zginęli. A że ginięcie zdarza się tutaj, no, dosyć często, może się to przydać. Noc zapada. No tutaj się niebieskie slimy pojawiły. Także naprawdę slime'ów jest bardzo dużo rodzajów. W niższych częściach świata zaczynają się coraz silniejsze slimy, z czego jednym z dużych problemów są mother slimy, które po prostu po zabiciu dzielą się na kolejne slimy. No, tutaj się udało skrzynkę znaleźć. Skrzynki są poukrywane po całej mapie. Tak samo słoiki, w których możemy znaleźć... O, zginąłem właśnie. Możemy znaleźć mniej lub bardziej przydatne przedmioty. A samą skrzynkę możemy ze sobą zabrać. <clears throat> Pod warunkiem, że mamy narzędzia o odpowiedniej sile, aby ją, no, w sumie zebrać tak samo jak surowiec. O, tutaj się tam zombie pojawiło. No, trzeba się tego pozbyć. No. Jakoś to wyszło. Jakoś to wyszło. Tutaj miedź, kilka potionów, pieniądze i Dmuchawka do strzałek. No. Skrzynkę weźmiemy, przyda nam się. Oszczędzi to nam robienia skrzynki samemu. No, tutaj nam się pojawiła gwiazdka. Z 10 gwiazdek możemy zrobić sobie mana gwiazdkę, która na stałe doda nam maksymalną ilość many w ilości 20. No tutaj czas się powoli kończy, więc będę się z wami żegnał na chwilę. Przy okazji ginąc, także do zobaczenia.